Czołem, co u Was? Jak widzicie, dzisiaj T cztery. I tematem dzisiejszym jest poszukiwanie rdzy w tym T cztery. I nie tylko w tym, bo w każdym innym. Przejdziemy sobie przez miejsca, w których zazwyczaj występuje korozja w tym modelu. Dobrze, to myślę, że jak tak stoimy, to zacznijmy od przodu auta. E, powiedzmy, że jesteśmy w sytuacji, w której chcemy kupić samochód, przyjeżdżamy oglądać auto i pewnych rzeczy jeszcze nie możemy zrobić, czyli taki trochę poradnik, jak sprawdzić auto przed zakupem, żeby wiedzieć, czy warto, czy nie warto. Od razu uprzedzam, każde T cztery ma coś do zrobienia z blacharki. Nie ma takiej możliwości, żeby tak nie było. No chyba, że rzeczywiście ktoś dbał, miał garażowany i tak dalej, i tak dalej. Ale to są naprawdę wyjątki, a tak to każde T cztery ma coś do zrobienia. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale zawsze gdzieś coś się znajdzie. Dobra, więc zacznijmy sobie w poszukiwania rdzy od przodu auta. Zaczniemy sobie od maski. No i to, co rzuca się na pierwszy, pierwszy ogień, to wszystkie odpryski na, na masce. Kolejną rzeczą, którą warto sprawdzić i rzuca się na pierwszy rzut oka, to podszybie. Akurat tutaj jest w bardzo dobrym stanie. Postaram się poszukać zdjęć, tak żebyście zobaczyli, w jakim stanie to podszybie potrafi być, ale to jest też jedno z najczęstszych miejsc, gdzie ta korozja występuje i jest na pierwszy rzut oka widoczna. Kolejną rzeczą to akurat no, oglądamy samochód, przyjeżdżamy do kogoś, więc nie możemy zdjąć zderzaków, ale to pokażę na przykładzie swojego samochodu. Pod zderzakiem jest belka, która też zazwyczaj jest już pokryta korozją, koroduje i tak dalej. Niestety w tym momencie, jak przyjeżdżamy zobaczyć auto, tego nie będziemy wiedzieć, nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić. Kolejna rzecz to błotniki. I teraz, jeżeli chodzi o te błotniki, to one zawsze korodują tutaj, w tej części, gdzieś tak od środka zazwyczaj jest ta korozja. Głównie dlatego, że tutaj w podszybiu To też możecie odszukać filmy. Tutaj jest spust wody, która zbiera się na podszybiu. I ona wpływa do wnętrza yy, błotnika i najlepsze, tam nie ma żadnego odpływu zaprojektowanego. Tutaj zbiera się po prostu yy, cała woda, liście, piach, który spływa i przez co tutaj zaczyna korodować. Tak samo tutaj jest yy, koło, więc wszystkie te yy, wszystkie kamienie, piach i tak dalej, uderzając, naruszają e, lakier i tą ochronę, przez co też zaczyna korodować. I tu widzicie, mamy już początek korozji. Na razie nie chcę tego e, odrywać. No, zaraz zajrzymy sobie, sobie jak to wygląda od środka, czyli kolejnym miejscem jest właśnie błotnik. Idąc dalej, tutaj akurat nie jest umyte, będziemy to później myć, żeby sprawdzić, ile z tego zejdzie i co się, co się pokaże. Ale jak już jesteśmy we wnętrzu, to tutaj jest podłużnica. Ją można znaleźć pod nazwą chyba podłużnica Y, jeżeli dobrze pamiętam. I ona zazwyczaj też jest skorodowana. Mogę pokazać Wam to na przykładzie podłużnicy w moim aucie. Ona tutaj jest otwór serwisowy i tak naprawdę z tego otworu serwisowego zaczyna to iść dalej. Dlaczego to zaczyna korodować? Prawdopodobnie brakuje tutaj tak samo jak wyżej odpływów i dlatego, dlatego zaczyna korodować. Nie wiem, czy uda mi się kamerą wejść bez... Nie, chyba nie. Bez y, y, dodatkowego oświetlenia i bez zdjęcia koła, ale tutaj pod spodem, może później się uda, jak ściągnę koło, sprawdzimy, co tutaj jest, ale już pod palcami czuję, że, że coś tu, coś tu się zaczęło dziać. Dobrze, idziemy dalej. Mamy przedni sierp. On również zaczyna korodować zazwyczaj od dolnej części, bo tak jak mówiłem wcześniej, kamienie zaczynają tutaj po prostu uderzać, zaczyna korodować od zewnątrz, plus próg, który jest tutaj. Tu widzicie, też zaczęło coś korodować. W tym miejscu od środka jest yy, montowana pianka, jest wzmocnienie tego progu I jest zamocowane, no po prostu mocowane to na piankę. Pianka prawdopodobnie miała to usztywnić i wygłuszyć, to jest, bo to jest tylko wstawione pomiędzy, pomiędzy e, takie metalowe wzmocnienia, które no, nie są przymocowane do zewnętrznego poszycia. Są przymocowane do w-, progu wewnętrznego, ale do zewnętrznego już nie. I jest ta pianka i ona zbiera wodę, od czego zaczyna po prostu cały ten próg, próg korodować. I tutaj możemy się schylić, no i widzimy, że już ktoś próbował podnieść za ten próg, zamiast za punkt, punkt podparcia, który jest. No i wygląda to jak wygląda. Czyli mamy dwa kolejne miejsca, które chyba najczęściej się wymienia, czyli tutaj przedni sierp i tutaj próg. Zazwyczaj wymienia się od razu poszycie progu, no i w środku z progu wewnętrznego praktycznie nic nie zostaje. Idąc dalej, to cały tutaj ten próg też często e, zaczyna gnić w dalszej części, e, ale już rzadziej niż tutaj ten przedni. E, wszystko zależy, jak było wcześniej użytkowane. Na przykład w moim też cały ten próg jest w miarę, on zaczął gnić tylko dlatego, że ktoś robił tuning i była taka listwa w koło samochodu przyklejona. Zresztą tą listwę mogę Wam później pokazać i myślę, że jak ktoś będzie chciał, to może cały ten zestaw zderzaków i tak dalej e, ode mnie po prostu sobie wziąć, bo mi to nie jest potrzebne. Ja kupiłem sobie już zderzaki takie, jak powinny być, a te listwy zdjąłem. To Wam pokażę na zdjęciu, jak to wygląda. Dobra, kolejną rzeczą, o której możemy sobie powiedzieć, to tutaj, jak widzicie, klapka wlewu paliwa. Przy tankowaniu i tak dalej się dostaje paliwo i zaczyna też korodować. Często jest też gdzieś, wiecie, pouderzana i tak dalej i dlatego zaczyna korodować. Jak już jesteśmy z przodu, to warto też powiedzieć o czymś, czego nie zobaczycie od wewnątrz bez ściągnięcia tego plastiku. Ale tutaj jest łączenie i na tym łączeniu zazwyczaj też ten próg, ten stopień zaczyna korodować, tak samo jak tutaj poszycie, to wszystko idzie od tego samego punktu. Tutaj jest rynienka, w której też się często zatykają odpływy i zaczyna po prostu zbierać się woda i, i piach i zaczyna korodować. Ale to będziemy sobie sprawdzać już od spodu, jak położymy się pod samochodem. Jak już jesteśmy we wnętrzu, to też dolna część yy, siedzeń, uchwytów do siedzeń. Jeżeli jest akumulator, nawet jeżeli go nie ma, to często zdarza się, że widzicie, tak jak tutaj, zaczyna, zaczyna korodować. W moim było podobnie, zaczyna to korodować, chociaż dlaczego, nie mam pojęcia.
Dobra, czyli tu próg, ten stopień sobie zobaczymy, jak położymy się pod samochodem. Ale jak już jesteśmy jeszcze z przodu, to tutaj i tutaj są akurat drożne, ale są odpływy. I też zdarza się, że tutaj cały, cały ten dół drzwi zaczyna korodować, no bo wiecie, woda, która pada, spływa i tutaj wszystko zaczyna też gnić. Czyli dla przypomnienia yy, było pod szybie błotnik, pod zderzakiem, yy, tutaj sierp, podłużnica i nadkole. A właśnie, jeżeli chodzi o nadkole, to mi się przypomniało. Tutaj jest yy, odpływ, znaczy odpływ, yy, otwór serwisowy i tutaj najczęściej całość też w tym miejscu yy, gnije, więc też warto po, przy zakupie po prostu popukać, podotykać, zobaczyć, co się z tym dzieje. Nawet jeżeli jest brudne, jest tam rdza, to na pewno da radę zobaczyć. No i tutaj przechodzimy sobie na tył. Sytuacja podobna. Tutaj, jeżeli chodzi o ten, tą zewnętrzną część poszycia, również zazwyczaj koroduje i wychodzi, wychodzi rdza. W moim akurat samochodzie, tak jak wspominałem, to było tak, że tu było przyklejona ta listwa i to głównie przez to ta korozja zaczęła mocno postępować. Jak już jesteśmy przy tym, to pod tą częścią zderzaka od środka, niestety tego bez zdejmowania zderzaka nie zobaczymy, jest otwór z zaworem wyrównującym ciśnienie. Przy zamykaniu samochodów ten otwór po prostu upuszcza nadmiar powietrza, które jest w środku, żeby po prostu dało się zamknąć drzwi, nie było takiego dodatkowego oporu przy zamykaniu. I też zazwyczaj zaczyna korodować i zaczyna gnić. Dobra, jesteśmy tutaj w środku. Chodzi mi o tą wewnętrzną część. Cały czas pokazuję to, co jesteśmy w stanie zobaczyć bez rozbierania samochodu, czyli przyjeżdżamy do kogoś obejrzeć samochód i szukamy po prostu z zewnątrz, gdzie są punkty do korozji. I następnym takim punktem jest to wzmocnienie podłużnicy. Ono najczęściej, tak jak tu widzicie, coś rdzy się pojawiło, ale tutaj lekko zaczyna odstawać. Nie wiem, co do końca jest za, za kołem, ale tu już widzę, że coś się może dziać, nie musi. Może dlatego, że to jest blacha, która <laughs> została zgrzana na drugą blachę i zazwyczaj korozja szczelinowa przy zgrzewaniu występuje i zaczyna korodować po prostu z obu stron. Dodatkowo to wzmocnienie jest tutaj zamontowane dlatego, że jest śruba od amortyzatora i przez to też zaczyna to gnić. Tutaj o tyle już wspomniałem.
Jeżeli jesteśmy na końcu auta, to coś, czego często po prostu nie widać albo no nie szukamy, to tutaj są dwie lampki od podświetlenia tablicy. I często jest tak, że wokół nich też pojawi się korozja i też jest dostępna reparaturka, która pozwoli nam wymienić tutaj całość. Dobra, przejdziemy sobie na drugą stronę i yy, nie wspomniałem wcześniej o tym, tutaj mamy wersję yy, już poliftową, przynajmniej jeżeli chodzi o środek. Tutaj widzicie o tą część, yy, ale przód nadal jest w starej wersji, yy, ale jest wlot powietrza, w którym jest gąbka. Ta gąbka też powoduje to, że chwyta, chwyta wodę i zaczyna korodować, tak jak tutaj widzicie. Tak samo ten odpływ jest zrobiony i tutaj woda zaczyna wpływać. W środku tak samo ta podłużnica tutaj Y. I wnętrze tu widzicie, koreczek widać ładnie i tutaj też często ta część zaczyna korodować. Tutaj akurat widzicie T cztery w bardzo dobrym stanie i y, trudno pokazać te miejsca, że rzeczywiście ta korozja tutaj jest. Tu widzicie, o, jest zewnętrzna, na zewnątrz korozja. Zresztą będziemy myć samochód, to zobaczymy, co wyjdzie, wyjdzie po umyciu. Też rozbierzemy sobie kilka rzeczy, żeby po prostu zajrzeć, sprawdzić, co jest. Kolejną rzeczą jest stopień i próg drzwi przesuwnych. Często jest tak, że ta uszczelka już nie ma na czym nawet wisieć, bo jest tutaj rynienka, tutaj na dole, w której zbiera się woda i brakuje często, często odpływów i ta woda po prostu tutaj stoi. Tutaj widać już jakaś korozja się zaczęła, w moim samochodzie w ogóle nie było tej rynienki, a drzwi tak naprawdę jeżdżą tutaj, tutaj wyżej i jeżeli korozja jakaś jest, to zazwyczaj tam we wnętrzu. Tutaj widać coś, jakiś papier, pewnie się wcisnął przypadkiem, no ale to też będziemy sobie później sprawdzać, dlaczego ten papier tu jest. Więc to jest też miejsce, które warto sprawdzić. Jeżeli chodzi dalej, mamy drzwi przesuwne. One też tutaj w dolnej części mają odpływy i często zdarza się, że one są po prostu zgnite. Część wewnętrzna i poszycie zewnętrzne. O tym film możecie znaleźć u mnie na kanale. Dobra.
Tu sobie zamkniemy. No i tutaj powtórka z rozrywki. Postaram się trochę bliżej, żeby było widać. E, czyli ta sama sytuacja tutaj pod zderzakiem. E, i wzmocnienie podłużnicy. Tutaj widzicie, też już coś zaczyna wychodzić, zaczyna się pojawiać. Oczywiście nie wszystko warto e, robić, ale warto mieć świadomość, że coś zaczyna się dziać. Dobra, postaram się w miarę możliwości teraz położyć pod samochód. Chcę to zrobić w taki sam sposób, jak Wy będziecie mieli możliwość przy kupnie samochodu, czyli taką słabą tą możliwość będziecie mieli. Czyli no, ja akurat tutaj sobie stanąłem na trawce właśnie po to, żeby nie na betonie się czołgać. I było w miarę, w miarę dobrze, ale powiedzmy, że pojechaliśmy, chcemy sprawdzić samochód. To warto się przygotować w jakiś dywanik, ręczniczek, kartonik, na którym będzie można się położyć. Ja to zrobię bez, bo na trawie. Dobra, to kładę się pod auto. Jeszcze nie wiem, czy w ogóle uda mi się coś nagrać w taki sposób, żeby, żeby było widać, że, że coś się dzieje. O. Dobra. Jesteśmy pod spodem, tak naprawdę się położyłem tylko przy aucie, nie wszedłem jeszcze, jeszcze pod spód i się zastanawiam, od czego, od czego zacząć. Myślę, że najprościej, bo akurat teraz patrzymy w tył samochodu, mamy tylne zawieszenie, wahacz lewy, prawy. Z tyłu powinna być zapasówka, ale jej tu nie ma. Tutaj, o, w tym miejscu regulator siły hamowania na tył. Ciągna od hamulca ręcznego. Jak widzicie, tutaj wokół wszystkich otworów jakaś korozja się pojawia, ale to nie jest żadne zmartwienie. Dobra, spróbuję przenieść sobie kamerę na drugą stronę. O. I tutaj mamy y, zbiornik paliwa i ten stopień, o którym mówiłem, że często nie widać y, tego od dołu. Często nie widać tego od dołu, ale y, zobaczymy sobie, znaczy często nie widać tej korozji od góry, nie możemy jej sprawdzić, ale sprawdzimy sobie właśnie z tej strony. Chodzi mi tutaj o ten stopień, nie? Jak widzieli, Jak widzieliście, tutaj próg od środka, nie, nie byliśmy tego stopnia, nie było możliwości sprawdzenia, sprawdzenia tego stopnia. Tutaj pierwszy odpływ jest ok, ale za to drugi, no coś już się tu zaczyna dziać i to jest dokładnie w miejscu, w którym ktoś podparł samochód i został wgniecione. Coś zaczyna się, przepraszam za kamerę, ale mamy tutaj mało miejsca i gimbal zaczyna mi szwankować. Dobra, to było, to, to się da sprawdzić ten stopień od dołu, czy coś się tutaj dzieje, czy nie. Dobra. O kurczę, mało miejsca, mało miejsca. Bez podniesienia samochodu naprawdę, naprawdę jest trudno. Dobrze, ale spróbuję położyć się jeszcze w innym miejscu, żeby pokazać jeszcze jedną rzecz, która też często jest do naprawy, ale jest bardzo trudno dostępna i zazwyczaj trzeba rozebrać pół samochodu, wyciąć podłogę i tak dalej, żeby, żeby dało się tam dojść. Dobrze, to jesteśmy po prawej stronie samochodu, czyli strona, w której są drzwi przesuwne. Widzimy sprężynę i górną część tej sprężyny razem z miejscem, w którym ona jest podparta. I najczęściej właśnie miejsce podparcia mocno koroduje. Tutaj można zobaczyć już, o, coś odpada, ale tu na boku, tutaj wzdłuż, że jakaś korozja się pojawiła. Ale najważniejsze jest to, co dzieje się z tą płytą tutaj. I tutaj wygląda, wygląda ok. Przynajmniej z tej strony. Bo często dopiero po wyciągnięciu wszystkiego ze środka dowiadujemy się, co tak naprawdę, naprawdę tam jest. Kolejną rzeczą, jeżeli już leżymy pod samochodem i można sprawdzić, to tutaj i tam kawałek przy tej śrubie, nie wiem czy widzicie, są dwa takie płaskowniki. Jeden jest właśnie tu blisko, a drugi tam. To są y, pasy, które trzymają y, zbiornik paliwa. One też często korodują i później ten zbiornik ledwo się trzyma i warto też rzucić okiem, w jakim stanie jest to, żeby w miarę bezpiecznie jeździć tym samochodem. To wydają mi się wszystkie miejsca, które warto sprawdzić przed zakupem. Warto obejść samochód, warto się pod nim położyć, w miarę możliwości właśnie spojrzeć, czy ta korozja tam jest, czy, czy jej nie ma.
Jeżeli jakieś miejsce pominąłem, a Wam się coś przypomina, to z chęcią, z chęcią usłyszę i dajcie znać w komentarzach, e, czy coś pominąłem, czy e, możecie coś dodać jeszcze miejsc, z miejsc, które gniją. E, warto, żeby ta wiedza też była w jednym, w jednym miejscu. No i do zobaczenia w następnym odcinku. E, dajcie lajka w górę, jeżeli się podobało, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia.